Cześć kochani, z tej strony Paula. Witam Was na moim nowym kanale, który się nazywa AliExpress Wedding by Paula. Jak sama nazwa wskazuje, tematyka jest typowo ślubna. Będą się tu przewijać przeróżne rzeczy. Wszystko będzie typowo ślubne. Dzisiejszy odcinek będzie z sukniami ślubnymi. Już się doczekać nie mogę. <laughs> Ogólnie pomysł na to się wziął z racji tego, że zamówiłam swoją suknię, no powiedzmy ślubną, to miała być na poprawiny, na AliExpress. Kochani, zapłaciłam za nią 330 zł, a przyszła piękna. Naprawdę w ogóle się nie spodziewałam. Nie oszukujmy się, ale w polskich sklepach za 330 zł no, kupimy ładną sukienkę, prawda? Ale ja bym się nie spodziewała, że w ogóle można za taką cenę kupić, no taką, którą można ubrać na ślub. Zresztą zobaczycie, Boże, ja to jak się rozgadam. Mam tu trzy suknie. Czwarta jest otwarta, z racji mówię, że ona już przyszła wcześniej i to było moje wow. Więc co? Zaczynamy. <laughs> Już tak długo na to czekałam, jak przyszły te paczki, to ja nie mogłam wytrzymać. Tu są moje trzy suknie. Są pięknie zapakowane. Nie mam pojęcia, jak oni to robią. Ja mam w ogóle problem, żeby złożyć prześcieradło. <laughs> A co dopiero taką kieckę. Także brawa dla nich. Zaczniemy od tej, bo ta przyszła jako pierwsza. Więc tak, mamy paczuszkę. Na pewno Wam zaraz pokażę, jak suknia wyglądała w linku. Będzie odcinek z typowo sukniami ślubnymi boho. Przynajmniej tak mniej więcej starałam się wybrać. Ta wygląda pięknie na zdjęciach, a zaraz zobaczymy, jak będzie w realu. Dobra, otwieramy. Pierwsze co to paseczek. Podejrzewam, że do tyłu, żeby zawiązać, bo nie jest na zamek, na guziczki, tylko jest wiązana. Ogólnie z wszystkich sukienek ta była najcięższa. Ojeju! No powiem Wam, no prezentuje się ładnie. Góra mi się bardzo podoba. Tu zdecydowanie zobaczymy, co z tymi ramionami będą. Jest naprawdę, dla mnie jest ciężka. Zobaczymy, jak ona będzie na mnie, jak ja się w niej będę czuła. Tył. Tu jest grubo, także na pewno nic nie będzie prześwitywać. Są jakieś miseczki i jest usztywnienie. Także super, bo powinno się dzięki temu trzymać dobrze.
Dół jest taki. Także zobaczymy. <laughs> Już bym chciała. <laughs> Dajemy na wieszaczek i lecimy z kolejnymi. Aha, kochani, jeszcze Wam zapomniałam powiedzieć. Tamta suknia była szyta no około 3 tygodnie. Szła, wiecie co, szła troszkę ponad tydzień i ona chyba dotarła pocztą, jak się nie mylę. Kolejne 3 będą od jednego sprzedawcy. Te dwie tutaj pod rząd, które będą, one były zamawiane naraz, więc one były szyte, kochani, 4 albo 5 tygodni. Dwie suknie. Ale za to, co się zdziwiłam, doszły do mnie w 4 dni. Były wysyłane z Szanghaju i DHL-em dotarły do mnie w 4 dni, w tym to był weekend. Także ja byłam w szoku, bo dostałam paczkę w poniedziałek, a powinnam w piątek, także bardzo się pośpieszyli. Ta sukienka mnie urzekła na zdjęciach, ona bardzo mi się podobała. Podoba mi się taki styl, nie wiem do końca, czy będzie na mnie dobrze wyglądać. Mam nadzieję, że tak. No zresztą zobaczymy, tak? No i otwieram. Jak oni to składają? Ja nie rozumiem tego. Okej, już widzę, że jest do góry nogami, na odwrót. Ojej, jakie to jest słodkie. O matko. O Boże. Wiecie co? Ona jest piękna. Naprawdę mi się podoba. Ten tyłek. Ja uwielbiam takie guziczki. Przecież to jest tak piękne, słodkie. Bałam się tego materiału, czy on na pewno będzie... No właśnie, wiecie jaki będzie. No ale taki jest. Co, tutaj mamy w środku gorset. Nie, no, to nie jest gorset w sumie, no materiał. Macie miseczki. Także, no zobaczymy. Wstępnie. Ale jest długa. Ja każdą sukienkę zamawiałam pod swój wymiar. Także też zobaczymy, czy aby na pewno wszystko się będzie zgadzało. Zamawiałam jedynie o 5 cm dłuższą. Bałam się, że będzie za krótka. Wolę jednak mieć ten zapas w razie W, skrócić, z tym akurat nie ma problemu. No nie, kochani, telefon mnie zrobił w konia i gdy otwierałam trzecią sukienkę, to się niestety nie nagrało. Nie wiedziałam, że po 10 minutach się wyłącza, przestaje nagrywać, z racji, że nigdy nie nagrywałam takich długich filmików. Także niestety to jest trzecia sukienka.
Proszę bardzo. Bardzo mi się podoba. Podoba mi się bardzo ta góra tutaj. Dla mnie to jest pięknie ozdobione. Bardzo się wyróżnia w tej sukni. Ja myślałam, że ona jest troszkę ciemniej. Nie, rzeczywiście ona była taka jasna, bo wszystkie sukienki brałam tak jak na zdjęciu. Tam chyba pamiętam nawet nie było takiej opcji, ale ja pisałam do sprzedawcy tak samo jak każdą suknię brałam na swój wymiar. Mierzyłam się i wysyłałam. Jedynie brałam dłuższe o 5 cm w razie W, żeby mieć zawsze tego zapasu. Są ramionka. Tak, są takie, także ja uwielbiam. Podejrzewam, że będzie mi pasować ta suknia i że będę się w niej czuła dobrze. Tak, kochani, i to nie jest usztywnione. Czego mi brakuje tutaj? Wolałabym, żeby było usztywnione. Podejrzewam, że może wtedy by się trzymało lepiej, chociaż nie wiem, może tak będzie wygodniej dla nas. Są wszyte miseczki, z tyłu jest zamek. I tak jak mówiłam, jest tutaj to coś do zapinania. Nie wiem, podejrzewam, żeby suknia się lepiej trzymała. To jest taki elastyczny pasek. On ma tu zapięcia, widzicie, jak w staniku, także to się zapina pod siebie. Nie wiem jeszcze, co tym powiedzieć, bo pierwszy raz się z czymś takim spotykam. Także zobaczę, czy to coś daje, czy to rzeczywiście coś fajnego. Chyba jest z tyłu lekko dłuższa, ma lekki tren, ale wszystkie te sukienki takie są. Dla mnie lepiej, jak nie są aż tak bardzo długie, bo i mi będzie łatwiej pokazać i się chyba na pewno będzie wygodniej w tym chodzić, bo zdaje mi się, że jak kupujemy suknie na AliExpress, to raczej nie są podpinane, chyba że już płacimy lepsze pieniądze, podejrzewam, że już raczej tak. Odkładamy i lecimy do kolejnej, mojej pierwszej zamówionej, co były ochy i achy. <laughs> A więc, kochani, jestem z moją cudowną suknią. Ona jest naprawdę piękna. <laughs> Ogólnie zdajcie sobie sprawę, że ona jest najtańsza z nich wszystkich, bo tamte kosztowały każda 390 do 400, coś koło tego. A ta kosztowała wtedy mnie 320, nie, 330 zł. Zobaczcie, ona jest czy bogato zdobiona? No na pewno góra się wyróżnia, tak? Tu ramionczka też są pokryte tymi koralikami, co mi się bardzo podoba.
Są wszyte miseczki, gdzie mi się wydaje, że moje chyba były trochę krzywo wszyte. To widać, jak ją zakładam, chociaż nie jestem pewna, zobaczymy na pewno. I co jeszcze? Pamiętam, że te koraliki, nie każdy był dokładnie przyszyty. Te nitki gdzieniegdzie były luźniejsze, ale nie będę Was kłamać, że jak za taką cenę mi to w ogóle, mi to osobiście kompletnie nie przeszkadza, bo nic się nie rozwala, nic nie pęka, także dla mnie jest ok. Dół jest troszkę inny, bo tutaj są kropeczki i gdy ja mierzyłam swoje suknie ślubne, znaczy gdy mierzyłam, szukałam swojej, to te kropeczki mnie urzekły. Tak końcowo nie wybrałam z kropeczkami, trafiło na inną, ale zakochałam się w tym, dlatego na poprawiny chciałam, żeby było coś takiego. No bo kiedy jeszcze założę białą suknię? No, nie za bardzo. Aha, kochani, tył. Tył jest piękny. Jest w literę V. <laughs> Nie wiem, no ja w niej się zakochałam i dalej jestem zakochana. I co wam powiem? Na pewno jest najlżejsza z tych wszystkich sukienek. To w ogóle jest bardzo leciutka w porównaniu z tamtymi i podejrzewam, że będę to czuła, gdy je będę mierzyć, zakładać. Kochani, no wow! Jest tak piękna, że no nie wierzę, że to jest sukienka z AliExpress za 400 zł, tak? Ja brałam o 5 cm dłuższą, więc tak, mam na sobie obcasik, o którym oczywiście pisałam. Wydaje mi się, że ma te 5 cm więcej. Zaraz stanę na moich drewienkach, pomocnikach, które mniej więcej mają no troszkę ponad 5 cm, dlatego zobaczymy, czy rzeczywiście było na wymiar. I też chcę, żebyście zobaczyli, jak ona się układa, bo ona jest naprawdę piękna. To jest typowa suknia na ślub, który ktoś ma w stylu boho, tak? No, założyłam wianuszek, który oczywiście też jest z AliExpress, podam Wam oczywiście link na dole do niego. Na pewno będzie odcinek, w którym będę zamawiać wianki i je omawiać, także nie będę się o nim rozgadywać.
Moi pomocnicy. No, jest troszkę dłuższa, ale mi to wcale nie przeszkadza. Tu się troszkę dziwnie podgina w biuście. Może mogłam na górze jeszcze zawiązać mocniej. No ale, no spójrzcie. Ten trend, mam nadzieję, że tego dzbanka nie widać. <laughs> O, no nie, nie poradzę sobie sama. Jest przepiękna i naprawdę, no nie mam słów, co? U mnie na pewno te sznureczki to jest za luźne, zdecydowanie jest za luźne. Ja mówię, ja podałam swoje wymiary i w sumie nie wiem, czy wszystko jest w porządku, jeśli chodzi o wymiary, bo tutaj jest gorset. Więc no nie jestem w stanie tego tak sprawdzić. Nie wiem, w jaki sposób się szyje wtedy, czy to jest w ogóle jakaś różnica. Co zauważyłam? Ona z sukienek jest najcięższa, ale ja jej wcale nie czuję z racji tego, że jest gorset i jednak nim się mocno obwiązuje, to tego nie czuć. Zdecydowanie, gdyby była po prostu do mojego wzrostu, to by było super. To by była bomba, naprawdę i pasuje do mnie taka sukienka. Jak prasowałam, to zauważyłam, że głównie ten ciężar, który jest w tych sukienkach, to jest podszewka i ta rzeczywiście ma najgrubszą podszewkę. Ma ona taki kolor, ona jest ogólnie jakaś podwójna, w sumie to jest podwójny materiał, także sama podszewka, widzicie, to nic nie prześwituje. Następnie mamy koronkę taką, później jest zwykła warstwa tiulu i na samym końcu dopiero ta warstwa. Do czego mogłabym się przyczepić, że tutaj widzicie, są takie zakończenia jakby tego tiulu i tutaj są te dziurki. Może podejdę, wam pokażę. Są te dziurki takie i no to jednak mogło być wycięte, no ale koniec końców w ogóle tego nie widać. Także jak sami widzicie, no piękne.
Więc czas na suknię numer 2. Więc tak, ona mi się bardzo podobała na zdjęciach, bo była taka wyjątkowa. A teraz tak, to jest moim zdaniem o połowę za długie, powinno być krótsze. No, przeszkadza mi to i w ogóle dziwnie to <laughs> wygląda przede wszystkim. To samo jest z tyłu. Zasłania to ogólnie fryzurę, więc tak chyba nie za bardzo. Za to podobają mi się guziczki, są naprawdę piękne. Tutaj też tak, no ładnie to wygląda, nie powiem. Ale ten przód, no nie. Mówię, było to pod mój wymiar szyte i jednak jest za duże. Powinno być węższe i tu może jakby było bardziej troszkę, to może by to lepiej wyglądało, a tak to czuję, że mnie to po prostu poszerza. Pewnie gdyby ktoś był większy troszkę, to pewnie super. Miseczki też jakoś są takie... Ono może przez to, że wcześniej miałam tą suknię, która jednak była bardzo dopasowana, teraz tutaj w ogóle to mi piersi nie trzyma. Jest po prostu za duża, no ale mamy podszewkę, koronkę, o, i to mi się bardzo podoba. Co, jeśli chodzi o wzrost, wciąż jest za długa, mimo że powinna być już krótka, jak ja na tym stoję. No z jednej strony dobrze, tak, ale z drugiej nie wiem, czy jeśli bym chciała skrócić, jeśli rzeczywiście by była dla mnie, czy to nie jest problem, gdy tutaj jest ta koronka tak na dole. Nie wiem, nie wiem, na pewno krawcowe wiedzą i się może wypowiedzą. <laughs> Nie dawałam nic na głowę, jak widzicie, bo uważam, że w tej kiecce to już by było za dużo, nawet się zastanawiałam, czy dać kolczyki. No co, no nie czuję się w niej, ale może ktoś inny by się poczuł. Co jeszcze? Na pewno czuję, że jest lżejsza, jest lekka w porównaniu z tamtą suknią, chociaż tamta mnie mocno pinała i ja tak tego nie czułam, ale jednak gdy ją ściągnęłam, no poczułam troszkę ulgi. Tak to wygląda. No, nie jest źle, prawda? Jak za takie pieniądze.
Kochani, czas na trzecią suknię i jest za duża. W ogóle, no jest mi szkoda, bo na nią bardzo liczyłam, bardzo mi się ta góra podobała i no i niestety jest o wiele za duża. W ogóle jakby to było na przykład tu złączone i tu by było usztywnione, to myślę, że fajnie by mogła wyglądać ta sukienka, a tak to wszystko wisi, nic się nie trzyma. Nawet jakbym z tyłu ścisnęła, to jeszcze to jakoś wygląda. Ale wiecie co? Tutaj te rękawy, one są, no zobaczcie, one są takie bardzo puszczone, aż za dużo ich jest i ja na przykład, widzicie, ja mam ograniczone ruchy, bo to jest podszyte, powinno być chyba tylko tu, a jest tutaj. I ja nie mogę do góry podnieść rąk, sukienka idzie ze mną. No niestety nawet z tyłu to zapięcie, które było jak w staniku, to nic to nie dało. Widzicie, z tyłu ono nawet chyba ładnie wygląda. No ale cóż, gdyby nie ten przód. Nie wiem czemu podałam swoje wymiary. Znowu jest troszkę dłuższa niż powinna być. Też tutaj bardzo się robi bufiasta. I znów poszerzam. Może to jest wina tego materiału. Nie wiem, no mówię, ta góra to... No nie, nie wypał. Tak to może jeszcze, ale tu się robi taka bombka. Oni, co jest pod spodem? Macie podszewkę, później jest jedna warstwa tiulu, druga warstwa tiulu i trzecie to jest to. Także tego tiulu jest naprawdę dużo, przez to też ona jest taka spora, chociaż gdyby ktoś był większy ode mnie, ja myślę, że ona by tak mogła ładnie wyglądać. Tak mi jest szkoda. Gdyby, mówię, też nie te ramiona, bo coś tu poszło nie tak. Też ma tren. Nie jest jakiś długi. One mają taki, no troszkę dłuższy, ale nie jest jakiś obłędnie długi. Ta góra mi się tu tak podobała. No niestety, no nie wiem nawet co powiedzieć. Szkoda, bo liczyłam bardzo na tą sukienkę. Jak ją zobaczyłam, jak tą górę zobaczyłam, to byłam pewna, że to będzie strzał w dziesiątkę. Tymczasem tak, to może jeszcze, albo tutaj. Niestety. No co zrobię?
Kochani, czas na ostatnią sukienkę dzisiaj. <laughs> To będzie moja sukienka poprawinowa. Ja się w niej zakochałam i uważam, że to się nie zmieniło. Jest naprawdę piękna. W ogóle przede wszystkim uważam, że do mnie pasuje. Jest to najlżejsza sukienka z wszystkich, które dzisiaj miałam. I już Wam powiem czemu. Ponieważ pod spodem mamy tak, jedną warstwę tiulu, później podszewkę, która nie jest wcale tak gruba jak tamta, że nic w ogóle nie widać, tylko jest taka, powiedzmy, prześwitująca. Dla mnie to jest na plus, bo jest lekkie, a i tak niczego nie widać. Później jest warstwa z kropeczkami, moja ulubiona. <laughs> I kolejna warstwa tiulu. No jest tak zwiewna, lekka, że na pewno człowiek to doceni. Ja się cieszę, bo nie będę się męczyć na poprawinach, tak? Chcę czuć luz, a nie, nie wiem, być ściśnięta. Też jest może ona lekko za duża, może mogłaby być ciaśniejsza, ale dla mnie to tym lepiej, ja nie będę kłamać, też będę mogła się najeść <laughs> na spokojnie. Uwielbiam tą górę. Ona jest cudowna. Tył jest piękny. I chyba mi się, a nie, myślałam, że mi się fryzura rozwaliła, a to tutaj wstążeczki. No co, kochani, co mogę dużo mówić? Jest naprawdę piękna, też ma czy nie ma? Nie ma chyba trenu, nie wiem. Ja i tak ją będę skracać, jak widzicie, jest na mnie za długa. Skrócić to akurat nie problem, tym bardziej, że tutaj nie ma żadnych koronek, żadnych wykończeń, z tym w ogóle nie będzie problemu. No ja jestem w niej zakochana, dla mnie to jest w ogóle bomba. No tą i tą pierwszą bym postawiła na tym samym miejscu. Dla mnie oczywiście. Pamiętajcie, każdy ma swoje gusta i każdemu podoba się co innego. Nie mam zamiaru oceniać także od 1 do 10, bo mówię, każdy lubi co innego. Ja Wam mogę powiedzieć, jakie ja widzę wady, zalety i no i tyle.
Kochani, ja Wam już dzisiaj dziękuję za to, że ze mną byliście. Mam nadzieję, że dotrwaliście do końca, chociaż dla mnie to sama przyjemność oglądać takie filmiki. Więc co, jeśli jesteście ciekawi, jeśli chcecie oglądać dalej, bo na pewno będą i kolejne suknie, będą buty, biżuteria, ozdoby do włosów, przeróżne rzeczy, przeróżne, wszystko tu znajdziecie. Oczywiście, jeśli potrzebujecie. <laughs> No dajcie mi się rozwijać, klikajcie subskrypcję, lajkujemy i co? Komentarze również są mile widziane. I co? W takim razie ja Was zapraszam na następny raz. Mam nadzieję, że jak najszybciej. Do zobaczenia, pa!